Cześć, tu Adam Bielic z Komórkomanii. Zostałem poproszony o zamieszczenie filmiku z odpowiedzią, czy warto kupić Nexusa 4. Szczerze mówiąc, ja nie odpowiem na to pytanie, bo w gruncie rzeczy ilu ludzi, tyle opinii. Dlatego też pomyślałem, że dam wam narzędzia do tego, żeby stwierdzić, czy Nexus wam się spodoba i czy będzie wam pasował. Prosiłbym o to, abyście wzięli kawałek papieru, jakiś długopis i szybko sobie zapisywali odpowiedzi na moje pytania, tak lub nie. Pierwsze pytanie. Czy podstawowym kryterium zakupu twojego smartfona jest jakość wykonania i użytych materiałów? Trzeba Nexusowi przyznać, że jest jednym z najładniejszych androidowych smartfonów i na tej półce cenowej szczerze nie widzę dla niego konkurencji. Czy bardzo uważasz na swój telefon i zwracasz uwagę, żeby nigdy nie wylądował na ziemi? Co prawda Nexus wykonany jest z jednej i z drugiej strony z Gorilla Glass 2, ale obawiam się, że upadek z wyższej wysokości może skończyć się niezbyt gustownym pajączkiem na jego powierzchni. Czy bardzo zależy Ci na wsparciu Google'a i szybkich aktualizacjach? Jak na pewno wszyscy doskonale wiecie, Nexus to smartfon Google'a. Tak więc przez następne 2 lata będzie dostawał aktualizację jako jedna z pierwszych urządzeń. Czy przedkładasz prostotę czystego Androida nad dodatki znajdujące się w nakładkach innych producentów? Oczywiście czysty Android ma wiele zalet, jednak brakuje tutaj trochę funkcji. Nie znajdziemy ani głosowego asystenta, takiego jak S-Voice, czy wielookienkowego multitaskingu jak w nowych urządzeniach. Zależy Ci na płynnym działaniu interfejsu i systemu, ale nie jesteś hardkorowym graczem i gry włączasz tylko okazyjnie i na chwilę. Płynność działania nie jest zakłócana niemal niczym i daje doskonałe wrażenia z użytkowania. Problem pojawia się, jeśli trochę dłużej pogramy w bardziej wymagające gry. Niestety, kiedy smartfon się nagrzewa, włącza się system, mechanizm nazywany thermal throttling, który obniża taktowanie procesora, a to może objawiać się klatkowaniem w bardziej wymagających grach. Zależy Ci na dobrej jakości rozmów i dźwięku płynącego ze słuchawek? Otóż Nexus ma obsługę standardu HD Voice i jakość dźwięku płynącego ze słuchawki nie pozostawia nic do życzenia. Jeśli chodzi o muzykę, jest to jeden z lepiej grających smartfonów, z jakim miałem do czynienia i pod tym względem zupełnie nie mam się czego czepiać. Czy wasze pliki multimedialne i gry są w stanie pomieścić się na kilkunastu gigabajtach pamięci? No cóż, ja tu nawet nie zmieszczę całej swojej muzyki i uważam brak slotu microSD za jedną z większych wad tego urządzenia. Jeśli chodzi o muzykę, zawsze pozostaje Wimp lub Deezer. Czy codziennie pamiętasz o podłączeniu swojego smartfona do ładowarki i czy ci to nie przeszkadza? Tutaj się bardzo to nie zmieni, będziesz musiał nadal codziennie podłączać swoje urządzenie. Nexus nie dość, że działa dosyć krótko na baterii, to jeszcze nie ma wymiennej baterii, przez co zostają tylko przenośne ładowarki akumulatorowe jako rozwiązanie. Cóż, teraz pozostaje już tylko podliczyć wasze odpowiedzi i jeśli jest więcej na tak, to prawdopodobnie Nexus spełni wasze wymagania.
Mam nadzieję, że chociaż trochę pomogłem. Pamiętajcie o subskrypcjach i lajkach. Do usłyszenia.